Dzisiaj na kanale Amelusia Bellusia. Dzisiaj będziemy otwierać cały karton Milky Box. Zaczynamy. Pierwszy może będzie taki jakiś szczęśliwy. O, małpka, fajnie. Zobaczmy, może drugi mi się bardziej poszczęści. Szukamy jak coś brokatowego Freddo. O! Brokatowa pupka. Mm, kolejna do kolekcji. Ojeju, co to jest? Są karty, karty jakieś, no dobra. Takie nie za fajne, dobra. Ojej, coś jakiś jest dziwny. To otworzę tamtego sobie na koniec zostawimy. Uwaga, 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 co to jest?
Sky.
O, Sky! Co jest? Freddo, tak!
Szkoda, szkoda, że nie brokatowy.
Dobrze. Szkoda właśnie, że nie brokatowy. Uwaga! Uwaga, co jest? O, ale to jakaś chyba gra, nie wiadomo. Dobra, kolejny. Coś czuję, że coś będzie, ale... Co? Kart? To są naklejki jakieś? Nie wiadomo. Okej, to teraz kolejnego. Otwieramy. Będzie Sky! Drugi już, ale co tam? Kolejny. Zobaczmy. O tak, świnka, choć ich mamy już chyba z tysiąc, tak samo z drugiej serii. Uwaga, uwaga, uwaga. Małpka znowu, dobra. Uwaga. Co to jest to? To deska! Juhu, ale się cieszę, po prostu już kolejny. Teraz zacznę film. Kolejny film. Może to będzie bardziej się poszczęści i będzie brokatowy Fred. Eee, karty. Tak, tamte już miałyśmy. Uwaga. Co będzie, to będzie za tubę. O tak! Kolejny nasz misio. Nie było go. Fajnie.
Uwaga. Małpka, naprawdę. Dobra. Kolejny Milky Box, już chyba kilka dziesiąty. No nie, no ludzie, nie mówcie. Kolejna małpka. Dobra, uwaga. Co to jest? Jakiś no, dziwny... Oj, taki kart śnian. No dobra. Ale też pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału i dajcie dużo lajków. Co to jest? Ta gra. O, fajnie, krówka. Taka normalna, jeszcze jej nie było, była jedynie brokatowa. Uwaga. No nie mówcie. Która to już małpka? O, misio fajnie, drugi, ale no. Ga, to już trzeci, chyba ostatni, o ile. Brokatowa krówka i już druga, ale to tam fajnie. Proszę, brokatowy Freddo, brokatowy Freddo. Nie, co to jest? Dobra. Małpka? O nie! Dobra, i ostatni. Mam nadzieję, że to będzie brokatowy Freddo. Proszę. O nie no, nie mówcie. Uwaga. No jest. Ludzie, zmiłujcie się. Dobra, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i dawajcie dużo lajków. Pa, pa. Do zobaczenia.